Na sygnale, co zobaczymy w nowym odcinku 13 sezonu polskiego serialu medycznego? Prezentujemy szczegółowe streszczenie odcinka 777, który ukaże się na początku listopada oraz zdradzamy szczegóły jego emisji. Na sygnale to serial medyczny emitowany w TVP2, który przedstawia codzienne zmagania ratowników medycznych ratujących życie pacjentom w najtrudniejszych chwilach. Produkcja od lat cieszy się zainteresowaniem widzów, angażując ich emocjonalnie w dramatyczne sytuacje bohaterów. Teraz Na sygnale wraca z kolejnym odcinkiem 13 sezonu. Co się wydarzy? Prezentujemy szczegółowe streszczenie odcinka 777, który zostanie wyemitowany w pierwszym tygodniu listopada. Na sygnale odcinek 777 streszczenie szczegółowe. Streszczenie 777 odcinka serialu Na sygnale prezentuje się następująco. O poranku Róża skarży się Brytni na Benia, rozczarowana, że kolega wciąż ją friendzonuje. A później dziewczyna postanawia porozmawiać z Wandą, co okazuje się sporym błędem. Tymczasem zespół doktora Góry musi odnaleźć w lesie mężczyznę, który został zaatakowany przez osy i doznał w dodatku urazu nogi. Pierwszym pacjentem Alka zostaje natomiast Mariusz Wyrobek, nowy Adżą, który przejął bar Kroplówka po wyjeździe Luigiego oraz Zosi do Włoch i który skarży się na problemy z sercem. Chwilę później Klis z Nowym odpowiadają na wezwanie do wypadku z udziałem auta i motoru. A na miejscu okazuje się, że na ratowników czeka aż czworo rannych i że samochód prowadziła Brytni. Na sygnale odcinek 777 premiera i emisja. 777 odcinek serialu Na sygnale zostanie wyemitowany w poniedziałek 3 listopada 2025 roku, o godzinie 22:20, na antenie TV Scoop 2 Na sygnale, obsada 777 odcinka. Scenariusz 777 odcinka serialu Na sygnale opracowała Joanna Titków, a obsadzie znaleźli się Paulina Zwierz, Hubert Jarczak, Adrianna Jagiełło, Anna Lemieszek, Adam Turczyk, Tomasz Piątkowski, Kamil Wodka, Konrad Darocha i Izydor Łobacz. Na sygnale, dni i godziny emisji 13 sezonu. Debiutujący jesienią 2025 roku 13 sezon serialu Na sygnale przyniósł ze sobą zmianę. Odcinki emitowane są aż 4 dni w tygodniu, od poniedziałku do czwartku. Telewizja Polska wycofała się jednak z tej decyzji już po 2 tygodniach. Usunęli jeden dzień, ale dodali jeden odcinek i w ten oto sposób otrzymujemy aż 5 nowych odcinków Na sygnale w tygodniu. Aktualny harmonogram emisji prezentuje się następująco.